Witajcie ponownie. W dzisiejszym odcinku zademonstruję Wam, jak zainstalować dwie bardzo przydatne apki na Waszego sticka. Mianowicie Mouse Toggle, czyli pointer do myszki, który bardzo ułatwia życie w niektórych aplikacjach, oraz y, apkę, która rozciąga ekran. Wiecie, jak to jest na smartfonach. Jeżeli przekładacie telefon z pionu na poziom, Wasza aplikacja zostaje rozciągnięta. Niestety na naszym Fire Sticku nie działa to tak, ale pokażę Wam, jak zainstalować apkę, która Wam to umożliwi. Polega to na tym, potrzebujecie programu, który nazywa się FileLinked. Link do filmiku, jak go zainstalować, jest pod tym filmikiem, więc pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, mieć tego FileLinka, a następnie go otworzyć. Jak już otworzycie FileLinked, trzeba wpisać kod. Kod, który Wam pokażę, jest do mojego tak zwanego sklepiku z apkami. Nie mylcie, że sklepik to od razu trzeba za coś płacić. Wszystkie są darmowe. Ja tych aplikacji nie posiadam, nie trzymam, po prostu udostępniam Wam linki z internetu ludzi, którzy je posiadają. Działa to na takiej zasadzie. Wpisujecie kod, który Wam teraz podam. Kod jest następujący: pięć, osiem, trzy, dziewięć, cztery, pięć, pięć, osiem. Jeszcze raz. pięć, osiem, trzy, dziewięć, cztery, pięć, pięć, osiem. Jak już wpiszecie ten kod, dajecie next. Teraz klikacie jeszcze raz OK na continue. Zapyta Was się o PIN. PIN jest następujący: dwa, zero, jeden, sześć. Jak już macie wpisane dwadzieścia szesnaście, to klikacie znowu na next. I teraz ponownie OK. I otworzy Wam się mój tak zwany, jak już wspomniałem, sklepik z apkami. To jest mała informacja ode mnie. Wystarczy, że klikniecie OK na Dismiss. I teraz tu macie różne apki, ale skoncentrujmy się na tych dwóch, o których Wam mówiłem. Pierwsza, jaka Wam się przyda, schodzicie na dół i szukacie apki, która nazywa się Set Orientation. Jak jest tu w opisie, jest to apka umożliwiająca zmienić orientację ekranu. Orientację w sensie z poziomej na pionową bądź z pionowej na poziomą. Jak już najedziecie na tą aplikację, widzicie, z prawej strony jest podświetlona strzałka na zielono, klikacie OK, guziczkiem środkowym OK. Zaczyna ona się pobierać. Jak już się pobierze, widzicie, że ikonka strzałki się zmieniła na e, ikonkę Play. Klikacie ponownie OK. Teraz zapyta Was się, jak, jak ma to zainstalować. Jeżeli macie antywirusa, tak jak ja, to pyta Was się, czy chcecie sprawdzić antywirusem, czy zainstalować. Wystarczy, że dacie Open with Package Installer, klikniecie OK na tym. Teraz pyta się, co chcecie zrobić. No to oczywiście klikacie w prawo strzałeczką, aż podświetli się install i klikacie OK.
Aplikacja jest zainstalowana. I teraz wystarczy kliknąć Done. Następną, o której mówiłem, jest Mouse Toggle, czyli ta poniżej. I teraz musicie się zastanowić, którego Fire Sticka macie. Czy macie cztery K, czy macie tego wcześniejszego. Jeżeli nie wiecie, sprawdźcie wasze pudełko. Ja używam dzisiaj do demonstracji Fire, Fire Sticka cztery K, czyli muszę nie użyć tego pod spodem, tylko tego niżej. W opisie napisałem, który jest do którego, czyli ten niżej jest do cztery K, te wyżej są do wcześniejszych wersji. Ja mam cztery K, więc klikam znowu OK. Czekam, aż pasek dojdzie do końca, zmienia się ikonka na Play. Klikam OK. Znowu OK na Just Once. Znowu w prawo, OK na Install. Jak już się zainstaluje, tą aplikację musicie raz w prawo, OK na Open. I teraz czasami wyskoczy od razu, a jeżeli nie, to ja Wam pokażę, jak to zrobić. Widzicie ten kwadracik niebieski zaznaczony? To co musicie zrobić, to nacisnąć OK, dać w dół, aż się podświetli OK na żółto i kliknąć OK. Jeżeli to okienko, które przed chwilą wyskoczyło same, się nie pojawi, to jak macie w prawym górnym rogu, macie kółeczko na, nie, na niebieskim guziczku, to wystarczy, że klikniecie OK, ono się wyłączy. Poczekacie chwilkę, klikniecie znowu OK. No, teraz. I wtedy Wam to okienko wyskoczy. Wtedy dacie na tym kwadraciku OK, zejdziecie na dół, aż się podświetli OK na żółto i znowu klikniecie OK. I wtedy Wasz mouse toggle będzie działał. Jak się go włącza? Widzicie guzik pause play? Klikacie szybciutko ze dwa trzy razy. Widzicie? Pokazał się pointer. Pojeżdżę tę chwilę po ekranie, żebyście zobaczyli. Widzicie to białe kółeczko? To jest pointer. W głównym menu nie działa, ale w większości aplikacji, które otworzycie, jak przeglądarka czy coś, naprawdę ułatwia życie. Zwłaszcza jak używacie V P N-ów. Jest to bardzo, bardzo przydatne. I tak się właśnie go instaluje. Drugą aplikacją, przepraszam, pierwszą, którą Wam pokazałem w filmiku, był Auto Rotate. Pójdziemy do naszych apek. Przepraszam, linijka niżej. Otwieramy wszystkie aplikacje. Oczywiście będzie gdzieś na końcu. Jest Auto Rotate. Otwieracie. I teraz tu macie Set Orientation is Disabled, czyli jest odłączony. Co musicie zrobić? Kliknąć do góry strzałeczką, dać OK i zejść na Automatic Full. OK.
I teraz zejść na dół, aż OK się podświetli na żółto i znowu kliknąć OK. I obydwie aplikacje zostały zainstalowane i skonfigurowane na naszym urządzeniu. Teraz, jeżeli otworzycie jakąś aplikację, która normalnie jest w pionowym wyświetleniu, ona Wam się rozciągnie i nie będzie taka rozciągnięta, jakbyście złapali za kliszę i rozciągali, tylko rozciągnie się na cały ekran i będzie w miarę wymiarowa. Bardzo się to przydaje przy aplikacjach z V P N-em. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, subskrybujcie, a będzie więcej filmików. Dzięki wielkie.